Cześć, witajcie. Zobaczcie, jaki piękny minecraftowy dzień. Słońce świeci, niebo prawie bezchmurne. Po prostu żyć nie umierać. I właśnie w takie dni mam ochotę na grilla. Modyfikacja B B Q, barbecue, można też tak przeczytać, pomoże nam w tym, ponieważ dodaje nam do naszej gry grilla. Tak, właśnie. Możemy na nim upiec nasze jedzonko. Yy, teraz widzicie crafting grilla. I tak. By go rozpalić, potrzebujemy węgla. Ale yy, nie jakiegoś zwykłego węgla. Poczekajcie chwilkę. Nie jakiegoś zwykłego węgla, tylko węgla drzewnego. Yy, by uzyskać węgiel drzewny, wystarczy przepalić drewno w piecu. Rozpalamy nasz yy, no, grill. Ja polecam użyć dwóch węgielków drzewnych, wtedy szybciej będą chyba nam się piec jedzonka. Ok. I dajemy nasze smaczne jedzonko na grilla. I możemy piec wszystko. Mięso, ryby. Już widzicie, jedzonko nasze się już powoli smaży. No i oczywiście wylatuje już upieczone i możemy je zjeść. To była taka krótka modyf- modyfikacja. Jeśli się Wam podobało, zostawcie kciuka w górę. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.